Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj jest nasz pierwszy dzień oczyszczania, trzydniowego oczyszczania według Tombaka. Piję sobie ten soczek od rana, już wypiłam może pół takiego słoika, w tej chwili jest u mnie południe. Na szczęście jest już ładna pogoda, to znaczy tak, nie jest może ciepło, ale jest przynajmniej słonecznie, ponieważ wczoraj spadł śnieg rano. Chyba się nade mną niebiosa zlitowały i <laughs> dzisiaj już jest słońce. Nie jest jeszcze tak, tak jakbym chciała, ale, ale nie jest źle. Także mogłam wyjść na dwór, ponieważ zalecane są też w czasie oczyszczania, jest zalecane dotlenienie też organizmu, przebywanie trochę na świeżym powietrzu, jakiś spacer, nie mocny, intensywny wysiłek, ale jakiś taki właśnie marsz, tak dotlenienie po prostu organizmu jest bardzo wskazane. Także mogę dzisiaj trochę skorzystać z tej pogody i posiedzieć sobie w parku, zaraz pomaszeruję też. Chciałam Wam powiedzieć, jak to wygląda pierwszego dnia. Tak naprawdę jest połowa dnia, więc ani nie czuję jeszcze głodu, nic się tak naprawdę nie dzieje. Organizm chyba jeszcze też nie wie do końca, co się będzie działo, więc jest spokojny na razie. Dostaję soczek pomalutku, więc nie odczuwam jakiegoś głodu wielkiego. Chętnie bym może już coś zjadła, ale absolutnie nie można tego nazwać głodem. Najgorsze było wypicie rano tej sos gorzkiej soli, o której Wam mówiłam. To jest naprawdę wstrętna moim zdaniem rzecz i ja mam odruchy wymiotne po wypiciu tego i już się denerwuję na samą myśl, że jutro będę musiała to znowu wypić. Chociaż to jest sprawa indywidualna, bo powiem Wam, że mój mąż nie ma żadnego problemu i śmieje się ze mnie. Super, że w ogóle robimy to razem, bo jest dużo łatwiej. Wczoraj wieczorem sobie obraliśmy wszystkie cytrusy i mieliśmy już dzisiaj gotowe, rano sokowaliśmy na świeżo. I no i całkiem jest sympatycznie. Dla dzieci obiad już mam, więc dzisiaj też nie będę gotować. Jutro coś im szyb-, na szybko zrobię, ale dla samych dzieci to też nie jest duży problem zrobić. Dobrze, że robimy to właśnie razem z mężem i nie muszę dla nich wszystkich gotować. Chociaż on by musiał przygotować pewnie, gdybyśmy, gdybyśmy tego nie robili razem. Także mogę sobie teraz posiedzieć w parku, jestem bardzo zadowolona, jest mi na razie bardzo przyjemnie i głód, głodu jeszcze nie czuję, nie przeczyszczam mnie też do ubikacji nie latam praktycznie, praktycznie wcale jak na razie. Na opakowaniu tej soli gorzkiej jest napisane, że po mniej więcej między pół godziny a sześć godzin powinno nas coś poruszyć już i, i zacząć przeczyszczać. Natomiast u mnie żadnych reakcji na razie nie ma, już chyba trzy czy cztery <laughs> godziny minęły. I sobie spokojnie jeżdżę, byłam w przedszkolu z dzieckiem, teraz jestem właśnie w parku i nie mam żadnego, żadnego problemu. Także ten pierwszy dzień nie jest wcale taki ciężki, myślę, że drugi jest dużo gorszy, także jutro może będę Wam trochę popłakiwać, <laughs> ale dzisiaj jest bardzo dobrze.
Jestem ciekawa, co u Madzi, jak Madzia przetrwała ten pierwszy dzień. Muszę do niej zaraz się odezwać. Zobaczymy jej filmik. Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia jej filmiku, jeżeli jeszcze nie widzieliście, i żebyście zobaczyli po prostu, jak to u mnie jest. U mnie jest na razie naprawdę bardzo fajnie i spokojnie. No a jestem bardzo ciekawa też, jak, jak jest u niej, jak ona zniosła ten pierwszy dzień, bo wiem, że się była podekscytowana mocno. I no ja też, szczerze mówiąc, chociaż ja tak jak jej napisałam nawet do Madzi, że jestem bardziej podekscytowana jej oczyszczaniem niż swoim. I mam nadzieję, że, że ta alergia jej nie, nie przeszkodzi, że będzie mogła zrobić to w całości. Bardzo bym tego też chciała. Chciałabym usłyszeć, jak się czuje po, bo to po jest najfajniejszym uczuciem. Także warto te trzy dni przeżyć właśnie po to, żeby później, żeby później być takim zadowolonym z siebie i tak fajnie się czuć i mieć dużo energii. I no dużo, dużo jest plusów moim zdaniem takiego oczyszczania. Ale o tym pewnie powiem Wam w poniedziałek po, po już po tych trzech dniach. Na razie żegnam Was serdecznie, do zobaczenia jutro na kolejnym filmiku. Jutro pewnie nie będę już taka wesoła, chociaż kto wie, bo wiecie, czasami można być, można mieć też energię właśnie od tego, że się nie je, tylko pije, dostarczamy jakieś witaminy i płyny, żeby się nie odwodnić organizmowi, a nie dostarczamy jedzenia, organizm nie trawi i powiem Wam, że czasami to jest, ludzie myślą, że się jest wtedy bez energii, że się nie ma siły. A ja i wiele osób, nie tylko ja, jest właśnie wręcz przeciwnie, że czasami ma się tej siły i energii bardzo dużo i jest się fajnie, optymistycznie nastawionym do życia, do w ogóle do wszystkiego. I właśnie jest ta energia i ja, ja lubię to, to uczucie i ja właśnie tą energię najczęściej mam na oczyszczaniach, a nie jej brak, więc zupełnie przeciwnie. No nic, dziękuję Wam pięknie, do, do zobaczenia jutro na kolejnym filmiku. Pozdrawiam Was serdecznie, pa, pa, cześć.